Dwa słowa o naszej fundacji. Dla tych osób, które z nami się jeszcze nie spotkały, to co dla nas jest najważniejsze, to tworzenie możliwie najlepszych warunków rozwojowych dla małych dzieci. I chcemy dzieci wyposażać w takie umiejętności, które pozwolą im nie tylko radzić sobie w swoim dorosłym życiu, ale być szczęśliwymi, aktywnymi obywatelami. Przede wszystkim działamy na terenach wiejskich, współpracujemy z gminami i organizacjami pozarządowymi. A teraz już do obywatela dziecko. Najpierw bym chciała, żebyście Państwo troszeczkę sobie przypomnieli nasze, nasze, przysło- nasze przysłowie, które wszyscy dobrze znamy. Jedno, dzieci i ryby głosu nie mają. Ja nie wiem, czy w innych krajach takie przysłowie jest. Ja się czasem próbowałam, próbowałam dopytać, ale nie znalazłam kraju, gdzie można by było znaleźć tak dobry, tak dobry, tak dobry odpowiednik. Mówimy, dzieci i ryby głosu nie mają, ale jednocześnie mówimy, czego Jaś się nie nauczył, tego Jan nie będzie mówił, umiał. I też mówimy, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Nie myślicie Państwo, że w tych przysłowiach między pierwszym a tymi następnymi jest jakaś sprzeczność? Ten pierwszy zakłada, że dzieci mają siedzieć cicho, słuchać, bo my wiemy lepiej. A drugi mówi, no musimy te dzieci wszystkiego nauczyć. Od dzieciństwa. Jeżeli ich nie nauczymy, jeżeli nie nasączymy im tych, co dla nas jest ważne, to one później nie będą tego mogły, mogły oddać ani dzieciom, ani swoim społecznościom lokalnym. I myślę, że warto się, warto się nad tym, nad tym zastanowić. A teraz czy, cytat z Korczaka, bo wydaje mi się, że Korczak wyjątkowo dobrze czuł potrzeby dzieci i myślę, że to jest dobry cytat dla tej naszej tutaj dzisiejszej rozmowy. Dzieci to przyszli ludzie, więc dopiero będą, więc jakby ich jeszcze nie było. Ale przecież jesteśmy, żyjemy, czujemy, cierpimy. Gdyby dorośli nas zapytali, my byśmy niejedno dobrze doradzili. Przecie my lepiej wiemy, co nam dolega. Przecie my więcej czasu mamy, żeby patrzeć i myśleć o sobie. Przecież my lepiej znamy siebie, więcej razem jesteśmy. I tu rysunek.
Rysunek chłopca z jednego z naszych programów, Marcina. Robiliśmy taki program, żeby pomóc dzieciom w przejściu z przedszkola do szkoły podstawowej. I zastanawialiśmy się, jak to przejście ułatwić. No i cóż Marcin napisał? Pierwszego dnia szkoły nikogo nie znałem. Na początku było fajnie, ale potem strasznie nudno. Ja myślę, że to jest bardzo ważna informacja i to jest taka informacja, z którą i rodzice, i nauczyciele na pewno powinni coś zrobić, bo Marcin doskonale wiedział, że to nie jest dla niego dobre miejsce. A teraz jest tak, że jeżeli chodzi o różne konwencje i zobowiązania międzynarodowe, mamy skodyfikowaną sytuację dotyczącą małych dzieci. Chciałam się odwołać najpierw do dwóch artykułów Konwencji o prawach dziecka, podpisanych również, również przez Polskę. Pierwszy artykuł dwunasty mówi: państwo zobowiązane jest do zapewnienia każdemu dziecku możliwości kształtowania i wyrażania własnych poglądów oraz wypowiadania się w sprawach, które go dotyczą. Tu nacisk jest połączony na, położony na państwo, ale myślę, że bardzo jest to ważne, żeby nie oglądać się na to, co państwo robi, co państwo powinno, tylko żebyśmy mogli popatrzeć na to, co my na różnym poziomie, na poziomie domu, na poziomie gminy, na poziomu, na poziomie szkoły robimy, robimy dla dzieci. Dziecko będzie miało prawo do swobodnej wypowiedzi. Prawo to ma zawierać swobodę poszukiwania, otrzymywania i przekazywania informacji oraz idei wszelkiego rodzaju. To mamy zapisane w Konwencji o prawach dziecka. Mamy jeszcze jeden taki dokument, który się nazywa Europejska Strategia na rzecz Dzieci. Dokument przygotowany przez Radę Europy, który mówi: dziecko posiada zarówno własne prawa, jak i własną odpowiedzialność. Jest w stanie aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym. Są pełnoprawnymi obywatelami posiadającymi prawa i odpowiedzialność. Ich, pog- ich poglądy, przepraszam, to jest błąd, poglądy dzieci muszą być wysłuchane i rozważone w podejmowanych decyzjach, które ich dotyczą. Czyli tak naprawdę mamy stworzone takie warunki prawne, wiemy, jak to powinniśmy robić, żeby kształtować w dzieciach taką chęć do uczestniczenia i odpowiedzialność za to, co się robi, zwłaszcza w ich obszarze. I teraz kilka przykładów. Chciałabym Państwu powiedzieć, że jest tak, że te zapisy konwencji, te zapisy różnych dokumentów, artykułów można przekładać na praktykę. To jest sztuka, ale wcale nie taka trudna i o tym będzie w drugiej części. A teraz popatrzmy, co się dzieje w różnych krajach. Na przykład we Francji. We Francji istnieje samorząd dziecięcy.
Są dzieci wybierane najmłodsze, siedmiu-dziewięcioletnie, które zasiadają w tysiącu trzystu takich samorządów. Wybory się odbywają w szkołach, ale samorząd dziecięcy powołuje i prowadzi gmina. Dzieci włączają się w bardzo różne działania dotyczące, dotyczące gminy. Na przykład bezpieczeństwa, czystości, dostępu do obiektów sportowo-rekreacyjnych, czy też współ, współuczestniczą w wypracowywaniu różnych takich programów edukacyjnych. Za poszczególne działania odpowiadają niewielkie zespoły w ramach komisji pod przewodnictwem dorosłego. Dorosły tutaj jest potrzebny, ponieważ obywatel dziecko jest tak samo ważnym obywatelem jak rodzic, jak nauczyciel i każdy inny członek społeczności. Więc to jest bardzo ważne, żeby w tych samorządach, w tych strukturach, które powstają, byli również dorośli. A teraz Włochy to jest nasz ulubiony fundacyjny, fundacyjny przykład. We Włoszech miasteczko Reggio Emilia, które według nas jest zupełnie wyjątkowym miejscem na mapie pewnie, pewnie całego świata. W, w Reggio Emilia przez wiele lat działał, mieszkał, pracował Loris Malaguzzi, taki nowoczesny pedagog, którego my tu w Polsce mało znamy, ale myślę, że warto, żebyśmy o nim troszkę więcej wiedzieli. On uważał, bardzo był zresztą bliski był filozofii pedagogicznej również Korczaka, że dziecko rodzi się, mówił, z tysiącoma, z tysiąc, z tysiącoma językami. Tysiąc języków każde dziecko posiada, co znaczy, że dziecko się rodzi bardzo bogate. Bogate, otwarte, pełne, pełne, pełne potencjału. I to jest szalenie ważne, żeby ten potencjał dziecka był rozwijany i to jest bardzo ważne, żeby dziecko natrafiało na utalentowanego nauczyciela. Zamiast dopasowywać dzieci do szkoły, powinniśmy dopasowywać szkołę do dzieci, po to, żeby dzieci nie stawały się ubogie, żeby nie traciły tego swojego bogactwa. I w Reggio to się dzieje na każdym kroku i tu mam dla Państwa kilka rysunków. To jest, to jest, to jest miasto bawiące się dzieci gdzieś w podwórku, ale zaraz obok yy, starsza pani, która ogląda wytwory dzieci zamieszczone na jednej ze ścian, a na następnym mała mama pokazująca malutkiej córce też wytwory starszych, starszych kolegów.
Tu jeszcze w Reggio tam jest też taki zwyczaj, że dzieci bardzo często robią jakieś takie instalacje albo też robią witryny, różne witryny sklepowe i to po prostu sobie istnieje na, takiej, na takich samych prawach jak innych artystów czy innych osób, które chcą coś robić, robić, robić dla miasta. I na koniec jeszcze taki slajd, to jest kurtyna. Kurtyna w teatrze w Reggio Emilia, której autorami są dzieci, dzieci z przedszkola, z jednego z przedszkoli właśnie w Reggio Emilia. Co ja bym chciała podkreślić, to jest szalenie ważne. O tym też wcześniej, wcześniej mówiła Monika. To jest bardzo ważne, żeby do dzieci wracać i pokazywać, że jeżeli coś zrobią, to rzeczywiście to może być również zaakceptowane, przyjęte przez, rodzi- przez rodziców i przez, i przez dorosłych. Jeszcze jeden przykład, tym razem, tym razem z Danii. Tam z kolei w dwutysięcznym roku zorganizowano taką debatę Życie dzieci, wartości i obowiązki, do której zaproszono wszystkich. I te najmłodsze dzieci, młodzież, rodziców i profesjonalistów. Rozpoczęło właściwie to taki cały duży program pytania dzieci, pytania młodych ludzi o to, co by chcieli zmieniać, o to, co by chcieli robić, co jest dla nich ważne. I efektem tych wszystkich działań były takie wytyczne rządowe, że dzieci muszą mieć możliwość wywierania wpływu na przebieg i program swoich zajęć. I to się odbywa. A teraz kilka słów o programie, który myśmy realizowali, z, chcąc zobaczyć, jak można, jak można wdrażać w praktyce te właśnie zapisy konwencji, że dzieci mają prawo do zabierania głosów i wydawania opinii w sprawach, które je dotyczą. Celem tego programu było zachęcenie dorosłych, czy jest zachęcenie, bo program ciągle trwa, do traktowania małych dzieci jako pełnoprawnych obywateli, których głos jest brany pod uwagę przy planowaniu miejsc, do których przychodzą, w których się bawią i uczą, przy organizowaniu im czasu wolnego i przy tworzeniu programów przedszkolnych i szkolnych. To postawiliśmy sobie takie ogólne, ogólne założenie. Ten program realizujemy we współpracy z kilkoma organizacjami pozarządowymi, z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci w Cekcynie, ze Stowarzyszeniem Sowa z Głuchowa, ze Stowarzyszeniem z Edukacją w Przyszłość z Korzecznika, z Fundacją Sto Pociech w Warszawie i ze Stowarzyszeniem Klub Otwartych Serc w Wieruszowie. Ten projekt um, Ten projekt składał się z kilku etapów, ale ja bym chciała tutaj przez chwileczkę tylko zatrzymać się na takim etapie, etapie badawczym. Otóż my postanowiliśmy stworzyć takie proste narzędzia, które mogą być wykorzystywane przez nauczycieli, przez rodziców, przez osoby pracujące z dziećmi w różnych miejscach, w różnych miejscach w Polsce. Przygotowaliśmy te narzędzia, zapytaliśmy sto pięćdziesiąt osób w wieku głównie sześć dzieci, <laughs> sześć siedem lat, o to, co chciałyby zmienić w swoim najbliższym otoczeniu. To zwykle było tak, że to było po sześć osiem dzieci z danego przedszkola lub szkoły. Założenie było takie, że rodzice oczywiście musieli wyrazić zgodę na to badanie, natomiast dzieci mogły odmówić uczestniczenia w badaniu i spośród tych, nie spośród tych, myślę, że tak z tego co pamiętam, chyba troje dzieci powiedziało, że nie ma ochoty w tym badaniu uczestniczyć i to oczywiście było, to oczywiście było uszanowane. Co jest bardzo ważne, dzieci, my dzieciom od samego początku obiecaliśmy, że im przedstawimy wyniki tego badania, a również, że pomożemy im poprzez właśnie te zaprzyjaźnione organizacje w tym, żeby to, o czym mówią, dotarło do osób, które decydują o tym, co się dzieje w szkole, co się dzieje w przedszkolu i co się dzieje w gminie. I te pytania były bardzo różne, trochę takie, trochę tych pytań było takich, żeby dzieci oswoić w ogóle z sytuacją pytania, a trochę dotyczyło tego, co by dla nich było ważne. Kim byliście, kim byście chcieli być jako dorośli, co wam się udało ostatnio zrobić, co się wam podoba w waszej okolicy, co się ostatnio zmieniło, czego wam, dzieciom w okolicy brakuje i w czym dzieci mogą doradzać dorosłym. To były takie główne, główne, główne pytania. Zastosowaliśmy różne metody. To po pierwsze były wywiady grupowe z dziećmi, były też wywiady indywidualne, były dongi. O tych dongach troszeczkę więcej, bo to nie jest takie oczywiste. Otóż dzieci dostawały y, takie umowne, wymyślone pieniądze nazywane dongami i y, mogły je przeznaczyć na różne rzeczy, które dla nich są najważniejsze. Miały określoną kupkę tych pieniędzy i układały je właśnie według swoich priorytetów, według swoich potrzeb, żebyśmy mogli y, i one też, żeby mogły w grupie popatrzeć, co dla nich jest najważniejsze. Poza tym dzieci rysowały. Między innymi rysowały place zabaw, rysowały swoją najbliższą okolicę i też w niektórych, w niektórych organizacjach, w niektórych miejscach dzieci, dzieci robiły zdjęcia. Robiły zdjęcia, żeby pokazać, co w danej okolicy jest dla nich bardzo, bardzo, bardzo ważne.
A teraz zamiast podsumowania tych badań wybrałam kilka y, takich potrzeb, spostrzeżeń, opinii dzieci, y, które się, y, które się pojawiały, które się pojawiały y, y, najczęściej albo które się pojawiały wyjątkowo, ale y, wydawało nam się, że warto się nimi dzielić. Takie najważniejsze potrzeby dzieci, żeby w przedszkolu było więcej pań, bo jest za dużo dzieci. Żeby w kościele było więcej ławek, bo jak się spóźni, to nie można usiąść. Żeby nie było papierosów w, w piaskownicy. Żeby plac zabaw miał drabinki do wspinania. Żeby był ośrodek dla bezdomnych, bo wtedy będzie im łatwiej żyć. Żeby było więcej drzew przy naszej ulicy. Żeby wreszcie domy były kolorowo pomalowane. Żeby był nowy przystanek, bo stary jest zniszczony. Żeby można było bezpiecznie jeździć na rowerze, bo drogi są za wąskie. Żeby do przedszkola było bliżej. Żeby były pasy namalowane. Żeby założyli lampy na ulicy, bo czasami chodzimy do babci albo do cioci, jak wracamy, to jest ciemno. Żeby był basen ze zjeżdżalnią. I teraz popatrzmy sobie na te potrzeby, wymagania, marzenia, chęci dzieci. Czy one naprawdę są takie, że nie można ich zrealizować? Czy one są nierealne? Czy one są niemądre? Wydaje mi się, że nie. Że to są takie potrzeby, które pewnie my jako dzieci też mieliśmy, ale to są również takie potrzeby, które my razem z dziećmi we współpracy z samorządem możemy zrealizować. Możemy zrealizować. I teraz chciałabym powiedzieć o takim dobrym przykładzie, który się wydarzył w gminie, w gminie Cekcyn, w Borach Tucholskich, gdzie robiliśmy między innymi właśnie, właśnie ten program, gdzie przedstawiciele Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Cekcyńskiego Oddziału robili badania z dziećmi, robili zdjęcia, rozmawiali. Otóż w jednej ze wsi jest świetlica i w tej świetlicy nie ma toalety. Toaleta jest na zewnątrz, tradycyjna sławojka. Od lat w tej gminie dyskutowano, żeby znaleźć pieniądze na to, żeby zrobić porządną toaletę w świetlicy. Ciągle to się nie udawało, ciągle to spadało, bo były inne, pilniejsze potrzeby. Po tym, po tym spotkaniu z dziećmi, po tych rozmowach z dziećmi, Pani sołtys powiedziała na spotkaniu wiejskim: słuchajcie, nawet dzieci się wstydzą, że w świetlicy nie ma toalety. I stało się coś zupełnie niezwykłego, mianowicie ostatecznie w końcu, po latach, podjęto taką decyzję, że w tejże świetlicy będzie, będzie zrobiona toaleta. Dzieci mówiły: my się wstydzimy, jak jeździmy, jak przyjeżdżają do nas dzieci z innych świetlic, nawet z naszej gminy, bo tylko u nas nie ma toalety. Okazało się, że to jest dla nich bardzo, bardzo istotne. O tym, co jeszcze mówiły dzieci, o tym, co można robić z dziećmi, możecie Państwo zapoznać się na naszej stronie internetowej. Tam jest więcej, tam jest więcej informacji na, na temat tego programu i również więcej informacji na temat kampanii Dzieci mają głos. Warto je wysłuchać. Ja osobiście bardzo Państwa serdecznie zapraszam do tego, żebyście nawet malutkimi kroczkami próbowali z dziećmi zaczynać rozmawiać, yy, próbowali pytać o to, co myślą yy, o swoim najbliższym otoczeniu i próbowali razem z nimi to otoczenie, to otoczenie zmieniać. My gdzieś tu dla Państwa mamy ulotki, yy, które przywieźliśmy o tym programie, także myślę, że one będą mogły być wyłożone w recepcji, możecie Państwo je stamtąd wziąć i tam będą też wszystkie kontakty na organizacje, które uczestniczyły i uczestniczą w tym programie. A ja na razie dziękuję i jeżeli są pytania, to chętnie odpowiem.